Nowy zbierak Minty, o którym mówiłem wam dziś rano, a także karty na fałdolce to fakty, jakim przyjdzie nam się dzisiaj przyjrzeć, a więc hej wszystkim, z tej strony Jajuu i przypominam wam o moim kodzie w sklepie Jajuuyt, po wpisaniu to którego nie tylko będziecie mieli szansę pojawić się na moim filmie jak widoczna piątka, ale również wspomożecie mój kanał, czy będziecie mieli szansę na wzięcie udziału w losowaniu na Skull Troopera i inne takie ciekawe nowości. Jeżeli chcecie pojawić się natomiast na odcinku na sto procent, to wbijajcie na mojego Discorda i wyślijcie screena zakupu czegokolwiek za pomocą kodu jajuuyt, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Jak donosi jeden z najlepszych leakerów Shina, nowy kilof wcale nie będzie darmowy, jak to pokazały niektóre portale, a będzie go można zdobyć po zakupie specjalnej karty na fałdolce, które to już niedługo wejdą do życia, ale po kolei. Promocja ta obejmuje sklepy GameStop, a w pierwszej kolejności dotknie ona Stany Zjednoczone, Anglię, Francję, a także Niemcy i niestety Polska już na starcie odpada, ponieważ u nas coś takiego jak GameStop nie funkcjonuje. Nowy kilof Minty początkowo miał być dostępny jako taka swoista ulotka w oddziałach sklepu GameStop. Jak się okazuje, będzie on wręczany wraz z paragonem za zakupy karty na fałdolce, a czym one w ogóle są? Na pewno mamy tutaj wiele graczy, którzy korzystają z kart ogólnodostępnych w różnych sklepach, za pomocą to których jesteśmy w stanie doładować nasze konto PlayStation, czy zakupić Riot Pointsy w League of Legends. Korzystacie z PaySafeCard, a więc ta usługa jest jak najbardziej dla was znana. Tym razem do sklepów, a w pierwszej kolejności do GameStopów dotrą nowe gift cardy, za pomocą których będziecie w stanie zakupić fałdolce w ilości tysiąc, dwa tysiące osiemset, pięć tysięcy i trzynaście i pół tysiąca. Ceny nie będą się różnić od tych znanych wam w Fortnite'owym sklepie, jest to po prostu alternatywa zakupu dla wszystkich, którzy z jakiegoś powodu nie mogą kupić PaySafeCard albo nie mają konta bankowego. W niektórych miastach nie można kupić niektórych P S C, a więc taka kartka będzie wybawieniem. Jeżeli mieszkacie w Niemczech lub w innym wymienionym wcześniej państwie, to po wprowadzeniu promocji udajcie się do sklepu, aby zakupić sobie właśnie takowego gift carda, oczywiście jeżeli będziecie mieli chrapkę na fałdolce. Przed tym upewnijcie się, że promocja nadal jest aktualna i że jest w ogóle włączana, bo na chwilę obecną nie jest, aby nie stracić pieniędzy. Kiedy sobie kupicie takowy upominek, to do waszych rączek wraz z paragonem trafi kartka, na odwrocie do której będziecie mieli kod na owy cudowny, świąteczny zbierak, a więc jest się czym cieszyć. Jak słyszeliście wcześniej, promocja ta nie obowiązuje Polski, ponieważ GameStop nie funkcjonuje w naszym kraju. Czy oznacza to, że powinniśmy się martwić? Nie, ponieważ istnieje parę alternatyw, jak zdobyć ten kod i tutaj śpieszę do was z pomocą, a także z pocieszeniem. Karty na fałdolce trafią również do naszego kraju, tylko że nie do GameStopu, a do sklepów typu Empik i to właśnie tam w pierwszej kolejności należy szukać wskazówek. Być może promocja trafi do nas, ale troszeczkę później i na przykład będziemy w stanie odebrać takowy przy zakupie karty w innym sklepie. Takie wątpliwości pojawiły się przy promocji filmu Warcraft, jednakże finalnie nawet polskie kina otrzymały takową opcję i to w dniu premiery. Oczywiście jest to bardzo optymistyczny i wątpliwy scenariusz, ponieważ taka opcja wymaga dodatkowych umów i jeżeli nie będzie się to opłacać epickim, to najzwyczajniej w świecie nic z tym nie będą robić. W biznesie nie ma miejsca na dobroć serca. Takowe jest natomiast na YouTubie i wśród Fortnite'owej społeczności. Jeżeli mieszkacie w Anglii czy gdzieś tam, to macie sprawę ułatwioną. Jeżeli macie natomiast może tatę tam w pracy lub kogokolwiek z rodziny, to takowa osoba może wam kupić upominek tuż po starcie promocji, czyli najpewniej w okolicach Mikołajek. Tym samym zdobędziecie bardzo unikatowe przedmioty i to bardzo wcześnie. Czy jest jakikolwiek ratunek, jeżeli nie jesteśmy w stanie doświadczyć jakiegokolwiek ze wcześniejszych scenariuszy? Owszem, jest i jestem nim ja, jednakże taka akcja wymaga ogromnego zaangażowania również z waszej strony. Nie mam niestety nikogo w GameStopie, aby wyciągnąć parę kodów spod lady dla was, jednakże mam znajomych likerów, którzy żyją w Niemczech i U S A, a więc w krajach, w których promocja pojawi się jako pierwsza. Do tej pory pomyślałem, że jakoś kody dla was ogarnę, jednakże jak widzicie są one dołączone do zakupów, a więc niestety, ale nie jestem fizycznie w stanie ogarnąć tego za darmo, a sam nie jestem taką cebulą, aby prosić ich o niezużyte kody, jeżeli ci będą kupować V-Bucksy. Jest to dość takie niehonorowe. W tej racji chciałbym z wami podpisać drobny układ, a jaki? Zdobędziemy te kody razem. Jeżeli zamierzacie cokolwiek kupić, to wpiszcie mój kod w Fortnite'owym sklepie i najzwyczajniej w świecie będę w stanie dla was zakupić te kody i przy okazji rozdam wam pozostałe fałdolce, ponieważ ja sam ich nie potrzebuję. Kod twórcy jest dość małym źródłem zarobku, a więc załóżmy, że każdy tysiąc nowych osób z moim kodem to jeden taki kodzik na fałdolce i zbierak minty dla was. Jeżeli nie pojawi się nawet tysiąc nowych wspierających, to po prostu załatwię dla was taki... Przestańcie walić mi te w ściany! Jeżeli nie pojawi się nawet tysiąc nowych wspierających, to po prostu załatwię dla was taki jeden z własnej kieszeni dla wiernych widzów, tak się mogę poświęcić. Jednakże jeżeli macie okazję do zakupu czegokolwiek lub zamierzacie takowy, to wpiszcie mój kod, a będę wam wdzięczny z całego serducha. Czy mam coś jeszcze do dodania? Tak, takowy prezent ode mnie będą mogły odebrać tylko osoby z kodem jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, a ja tymczasem życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć!